Diana, jesteś gotowa? Kiedy idziemy do akademii? Dziewczyny, jestem gotowa. Wow, Diana, wyglądasz dzisiaj niesamowicie. Czy to jakieś wyzwanie? Nie, Kitty, po prostu lubię wszystkich zaskakiwać. Tak, Diana, dzisiaj cała akademia będzie tobą zaskoczona. Bo to look do klubu, a nie do akademii. Diana, jesteś moją siostrą, nie zawstydzaj mnie. Dziewczyny, co z wami? Zachowujecie się jak staruszki. Musicie być bardziej nowoczesne. Patrzcie na moje obcasy, są przepiękne. Diana, wyglądasz super, ale... Żadnego ale. Dziewczyny, musimy wyrażać siebie. Nie przejmujcie się opiniami innych. Dobra, Diana, powodzenia w wyrażaniu siebie. Mam nadzieję, że nasi faceci się w tobie nie zakochają, bo cała błyszczysz. Dziewczyny, nie obchodzą mnie wasi faceci, po prostu lubię się wyróżniać i być zauważalna. Diana, zawsze się wyróżniamy, ale nie aż tak. Dobra, dziewczyny, chodźmy, nie możemy się spóźnić. Dziewczyny, jutro też wam zrobię metamorfozę. Nie będziecie jak szare myszki. Kochani, zebraliśmy się tu nie bez powodu.
Jutro będzie dzień sprzątania.
Musicie podzielić się na grupy i pozbierać śmieci na terenie Akademii Króliczków.
A ten, kto zbierze najwięcej śmieci, otrzyma odznakę śmieciarza.
Zawsze marzyłem, żeby zostać śmieciarzem.
Możemy w tym nie uczestniczyć?
Jesteście jacyś specjalni koszykarze?
Zdobycie odznaki śmieciarza to wielkie osiągnięcie. A, zbieranie śmieci jest straszne.
O, zbieranie śmieci jest straszne.
Dziewczyny, każdego dnia odrywam wasze gumy do żucia ze stolików w kawiarni, a ciągle nie mam odznaki. Przyznajmy odznakę dla Gigi. Tak, odznaka odklejacza przeżutych gum. Gumowa odznaka. <laughs>
Gigi zasługuje na odznakę.
Big, zbierzemy najwięcej śmieci i dostaniemy tą odznakę.
Jak koszykarze nie będą zbierać śmieci, to ja też nie. A buldogi? Czemu nie? Noszenie takiej odznaki to zaszczyt.
No to już coś.
Będę musiał wchodzić do śmietnika?
Jak trzeba będzie, to w nim zanurkujesz. Ja chcę tą odznakę. Kochani, jutro o dziewiątej rano zaczynamy zbierać śmieci.
Odznaka będzie wysadzana kamieniami.
Mam nadzieję, że nie takimi zebranymi ze śmietnika. Nie kryształy Swarowskiego. Swarowski trash collector będzie.
Ja jestem w szoku. Wszystkie zawody są ważne i potrzebne.
Tak, i nie wolno z nich żartować.
Jesteśmy koteczkami, możemy tylko przynosić myszy. Ale zdobycie odznaki śmieciarza jest naprawdę fajne. Tak, wyobraźcie sobie nie koteczki, a koteczki śmieciarze. Big, do jutra musimy zbudować wózek.
Czemu?
Zbierzemy górę śmieci. No i po co mamy zbierać śmieci, skoro są Big i Gigi, nasi śmieciarze? Gigi, wrzucimy nasze śmieci do twojego koszyka, żebyś dostała tą odznakę śmieciarza.
My wcale nie chcemy takiej odznaki.
Dzień dobry wszystkim. Co to za zebranie?
Cześć.
Cześć!
Oh my god. O, króliczki, przyszłyście w samą porę. Jutro o dziewiątej rano wszyscy zbieramy śmieci. Wy też. Króliczki już są gotowe na zbieranie śmieci. Przynajmniej jedna z nich.
Już się ubrała na zbieranie śmieci.
Super, jesteśmy gotowe na zbieranie śmieci. Dziewczyny, nie macie nic przeciwko, prawda? Jesteśmy za porządkiem. Jesteśmy cool, ale jesteśmy też porządne, więc będziemy zbierać śmieci. Dobra robota, dziewczyny.
Dobra robota, dziewczyny. Słuchajcie, króliczki nigdy nie stronią od dobrych uczynków.
Ja mam pytanie.
Jakie?
Jakie? Cii.
Tak, Ashley, śmiało pytaj.
Jakby co, to każdemu zapewniamy worki na śmieci.
Czy do akademii można się tak ubierać?
Tego już za wiele.
Musi być odważna, że się tak ubiera. Ona nie powinna być w akademii. Diana, wszyscy o tobie mówią. No i co? Nie obchodzą mnie opinie innych. My też jesteśmy przeciwne takiemu ubieraniu się do Akademii Króliczków. W Akademii obowiązuje pewien dress code. A może specjalnie chcesz zwracać na siebie uwagę? Co? Jaki dress code? Pierwszy raz o tym słyszę.
A my wesprzemy Dianę. Wygląda doskonale.
Oczywiście, wiedziałam, że wygląd Diany spodoba się chłopakom.
Super wyglądasz, Diana. Kitty, może też się tak ubierzesz.
Wszystkie będziemy tak wyglądać i mieć gdzieś opinię innych, prawda dziewczyny? Tak.
Dobra, wszyscy na zajęcia. Ruszamy się, ruszamy.
Dobra, jesteśmy umówieni, dziewczyny.
Powodzenia, chłopaki!
Diana, czekaj, musimy z tobą porozmawiać.
O co chodzi, nauczycielu Mike? Jutro będziemy sprzątać, tak jak wszyscy. Diana, wszyscy nastolatkowie krytykują twój wygląd.
Nie możemy cię wpuścić na zajęcia, jak jesteś tak ubrana.
No nie, co tam się dzieje? No, mówiłyśmy o tym Dianie, ale to nienormalne, to Akademia Diany. Biedna Diana. Nauczycielu Mike, Stella, mówicie poważnie? Od kiedy mówicie mi, co ja mam nosić? Przecież to mój sposób na wyrażanie siebie. Diana, możesz się tak wyrażać, ale nie w akademii.
No, ale masz szybki samochód, możesz jechać się przebrać. No dalej, dziewczyny, szybko, do środka.
Dziewczyny, czy to normalne? Nie chcą mnie wpuścić do mojej akademii. Diana, nie słyszymy cię. Idź się przebrać. Jesteśmy w szoku, że cię nie wpuścili. Biedna Diana. Dziewczyny, na lekcję.
Diana się przebierze i do nas wróci.
Dobrze, nauczycielu Mike. Dziewczyny, dokąd idziecie? Nie, tak nie może być. Nie będą mi dyktować, co mogę na siebie włożyć. Ale super, nie wpuścili Diany do akademii. Musimy wrzucić o tym storkę. Tak, dzisiejszy nastrój to plus sto. Gdyby wszystkich króliczków nie wpuścili do akademii, byłabym w niebo wzięta. Koteczki, a wy wiecie, że my to wszystko słyszymy? Przestańcie rozmawiać o mojej siostrze.
Diana sama się tak ubrała, bo chciała, żebyśmy o niej mówili.
Udało się jej.
Ha, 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 bardzo śmieszne. Jestem pewna, że to pierwszy i ostatni dzień, kiedy jest taki głupi dress code.
Zgadzam się, głupi dreszkocz.
Wcale nie jest głupi.
Dziewczyny, nie podoba mi się, gdy ktoś w akademii zwraca na siebie zbyt dużą uwagę.
To jest akademia, ludzie tu przychodzą, żeby się uczyć, a nie chwalić ubraniami.
Tak, pokazywanie swojej garderoby w akademii jest dziwne. Dziś wprowadziłaś dziwną zasadę, Stella. Wcześniej nie było takiej zasady. A może to niechęć do Diany od nauczyciela Majka i Stelli? To, nic osobistego.
To nic osobistego.
Faceci gapili się na Dianę.
Stracą głowę i nie będą się mogli koncentrować.
Zgadzamy się, nauczycielu Mike.
Moja głowa jest na miejscu.
Na razie jest na miejscu, głupku.
Porozmawiajmy o śmieciach i o tej odznace. Już powiedziałem mamie, że na pewno ją zdobędę.
Jak dostaniesz odznakę, oddasz ją mi, a ja cię pocałuję.
O czym wy gadacie? Ten, kto zbierze więcej śmieci, dostanie odznaki. My zbieramy razem, więc dostaniemy razem.
Skoro wprowadzamy dress code, jutro koteczki przyjdą do akademii w normalnych swetrach i normalnych spódnicach. Co? To nas nie dotyczy. <laughs> Koteczki, was też to dotyczy. Popierasz mnie, nauczycielu Mike?
Popieram koteczki, od jutra koniec prowokujących lampartów. Od jutra to znika.
No nie, protestuję. I co, dziewczyny, zadowolone? Dana, a Diana pisała coś do ciebie? Tak, napisała, że poszła do koszykarzy. Czyli nie pojechała się przebrać. Tak jest, trzeba bronić swojego zdania. Dobrze, nauczycielu Mike, życzę miłej lekcji. I powiem wszystkim, żeby nie wpuszczali Diany do akademii. Heh, koteczki, jutro będziecie musiały pożegnać swoją panterkę.
A my ubieramy się normalnie.
Wolałabym pożegnać tą akademię niż moją panterkę. Jesteśmy koteczkami i nie zamierzamy zmieniać swojego wyglądu.
No i co, chłopaki, pójdziemy zbierać śmieci?
Niech sobie inni to robią. Jesteśmy koszykarzami, czekamy na zawody i treningi.
Nie no wiecie, jakby była jakaś normalna nagroda, to okej, ale odznaka z kamieniami? No co wy, ja chyba odmówię. To nie dla mnie. Popieram.
Wyobraźcie sobie na klacie odznakę śmieciarza.
Nawet o tym nie myślę.
Cześć chłopaki, to jak? Przyjmiecie mnie do swojej drużyny?
A czemu nie jesteś na zajęciach? Olewasz szkołę?
Ty, ty, ty.
Nie, wyobraźcie sobie, że nie wpuścili mnie na zajęcia przez moje ubrania.
Co? Co to za bzdura?
Tak, powiedzieli, że mój wygląd nie nadaje się do akademii.
Wow, a co to za nowe zasady?
Masz czekoladę, może to cię rozweseli.
Dziękuję, ale czekolada mi nie pomoże. Chłopaki, naprawdę tak źle wyglądam?
Fajnie, podoba mi się.
Idealnie się ubrałaś, jak zawsze, króliczki.
Jakby wszystkie króliczki się tak ubrały, to by cię nie wyrzucili.
Wszyscy skrytykowali mój wygląd. Jestem w szoku.
Stella powiedziała, Diana, wszyscy nastolatkowie skrytykowali twój wygląd. Co im się nie podobało? Moje futro, buty, a może spodnie?
Oni się nie znają.
Masz piękne buty, Diana. Idealne do koszykówki i wydaje się, że jesteś wyższa.
Zapomnij o opinii innych, Diana.
Jestem po prostu w szoku, nie wpuścili mnie do mojej własnej akademii.
Może pójdziemy to wyjaśnić.
Może pogadamy z Majkiem?
Nie, nie, tak nie można. Lepiej być w dobrych stosunkach z nauczycielem Majkiem.
Tam chyba nie chodzi o pana Majka.
To dziewczyny, one są zazdrosne.
Chłopaki, muszę się dostać do akademii. Pomożecie mi?
Pomożemy.
Pomożemy.
Chłopaki, zabierzcie mnie do akademii. Muszę iść do kawiarni i spotkać się z króliczkami.
Bez problemu, pomożemy.
Ochronimy cię przed Stellą i Majkiem.
Nauczyciel Mike? Mario?
To nie Mike ani Mario.
Wszystko jasne, to koszykarz Zakat. O co chodzi, Zakat? Diana, a ty czemu się nie przebrałaś?
A niech to.
Posłuchaj, Stella, to moja akademia i mam prawo ubierać się tak, jak chcę. Dzisiaj to wszystkim udowodnię.
Dokładnie, Stella, ona ma rację.
Dokładnie, Stella, ona ma rację. Co to za dress code? Kto go wymyślił?
Ta zasada dotyczy wszystkich. W akademii trzeba się uczyć, a nie gapić na Dianę. Stella, w czym problem? Nikt się na mnie nie gapił. Sama to sobie wymyśliłaś. Diana, wyjdź z akademii i wróć, jak będziesz normalnie ubrana. Dobrze, Stella, przebiorę się, ale najpierw muszę porozmawiać z króliczkami.
Krokodyl.
Raczej nie porozmawiasz sobie z króliczkami, bo już dzwonię do nauczyciela Majka.
Gigi, mogę mieć inny fartuch. Ten jest dziewczęcy.
Big, widzisz tą kawiarnię? Jest dziewczęca. Hej, Gigi, zrób mi gorącą czekoladę i coś słodkiego, proszę. Muszę poprawić sobie nastrój. Stop, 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 stop. Diana, jak się tu dostałaś? Kazali ci się przebrać. Przykro mi, ale ja cię nie mogę obsłużyć.
Ja też cię nie obsłużę. Co?
Co?
Gigi, widziałaś kawiarnię, w której pracujesz? To kawiarnia w stylu króliczków, to moja kawiarnia. Przynieś mi szybko moje zamówienie, inaczej inna dziewczyna zajmie twoje miejsce pracy w tej kawiarni.
Inny facet, inny kelner.
No, no, a co powiem Stelli i panu Majkowi?
Przyjmę zamówienie, nie chcę wylecieć.
Nie rozumiem, czy w tej akademii wszyscy oszaleli? Chyba czas ustawić na miejsce i Stellę, i pana Majka, i wszystkich innych.
Oprócz nas, my cię wspieramy. Jesteśmy z tobą, Diana, prawda, chłopaki? Ta.
Tak, ja też, darmowa czekolada dla wszystkich.
Jak to Big za darmo? Co ty, oszalałeś?
Gigi potrzebuje tej pracy.
Chłopaki, ile czasu zostało do końca lekcji?
Dziesięć minut.
Świetnie, napijemy się czekolady i zaraz przyjdą dziewczyny króliczki. Dziewczyny, powiedzcie mi, przecież nie zdejmiemy tych ubrań w panterkę, no nie? Nie! Dokładnie. Niech Diana się przebierze, a my będziemy nosić to, co chcemy. My mamy świetny styl, a Diana beznadziejny. Tak, wyglądała jak klaun.
Diana zawsze wygląda jak klaun, jej przyjaciółki też. Tylko my ubieramy się elegancko i ze smakiem. W panterkę. Dziewczyny, jeżeli Stella każe się nam przebrać, zamkniemy ją w łazience i zgasimy światło. Damy jej nauczkę. Musimy ją ukarać. Tak, nie jesteśmy Dianą, potrafimy się postawić. Dziewczyny, dajcie piątkę, jesteśmy silne.
Koteczki!
Nauczycielu Mike,
jesteśmy, jesteśmy pilnymi uczennicami.
Zawsze ubieramy się przyzwoicie.
Dobrze, dziewczyny.
Nie ma się czym chwalić, to normalne. To zasady Akademii. Stella, a Diana nadal nie przyszła do Akademii. Nauczycielu Mike, Stello, zachowaliście się niesprawiedliwie. Zamknęliście drzwi przed nosem Diany. <laughs> Moja siostra wam tego nie wybaczy.
To nie my się zachowaliśmy niesprawiedliwie, tylko Diana. Ona przyszła w takich ubraniach i to do Akademii.
Tak, ona gdzieś tam jest. Pewnie was szuka.
Co?
Diana jest w Akademii?
Nauczycielu Mike, czemu pan ją wpuścił?
Fu, Diana w takim stroju w Akademii. Jeżeli Diana przyjdzie jutro tak do Akademii, to będziemy musieli wezwać policję.
Od jutra mamy zasady i każdy musi się ubierać przyzwoicie.
Co, to, za, za zamieszanie?
O, buldogi, chodzi o dress code. Jutro wszyscy ubierzcie się normalnie. Chłopaki, żadnych shortów.
Ale czemu? Ja uwielbiam shorty.
A mnie to nie dotyczy. Ach, ta Ashley tak mnie wkurza. Chodźcie, znajdziemy Dianę. Wyobrażam sobie, że jutro zakują Dianę w kajdanki i wsadzą do radiowozu. <laughs> Jeżeli ktoś z was ubierze się nieprzyzwoicie, to trafi na tablicę. Na tablicę wstydu.
No, możemy zrobić tablicę wstydu.
Uuu, Diana w radiowozie!
I, I na, na tablicy wstydu!
Mam gdzieś wasze zasady, będę chodził w shortach. Ja też. Ja.
Panie Mike, oni zachowują się bezczelnie.
Nie no, musimy to przegadać.
A Ashley pokazała język.
Tym też się zajmiemy. Wszyscy będziecie na tablicy wstydu.
Od jutra.
Nauczycielu Mike, ma pan lekcję.
Stella, my nie wyglądamy na złe dziewczyny. Jaka tablica wstydu?
Wszyscy są bezczelni. Diana, jak się dostałaś do akademii? Dziewczyny, koszykarze mnie eskortowali. Jestem w szoku. Nie wpuszczono mnie dziś do akademii. Powinnyśmy się wszystkie dzisiaj tak ubrać. Diana, ja cię popieram. To zaszło za daleko. Dziewczyny, jesteście gotowe na przemianę? Sprawię, że będziecie nie do poznania. Musimy bronić swojego zdania. Diana, teraz mamy ważną lekcję. Tak, wiem, Dana. Będę musiała się przebrać na tą ważną lekcję. Nie chcę jej przegapić. Diana, nawet koteczkom kazano się przebrać. No to świetnie, tak się cieszyły, że mnie nie wpuszczono. To teraz zajmą moje miejsce. Diana, i w co się przebierzesz? Mam jeden strój, niech tylko spróbują się do niego przyczepić.
Siostro, w pełni cię popieram.
Halo, dzień dobry. Chciałabym zamówić mundurki. Mundurki do Akademii Króliczków. Proszę chwilę poczekać.
Diana, posłuchałaś i zdjęłaś ten okropny strój? Tymczasowo, Stella, tymczasowo. Nikt nie będzie ustalał zasad ubioru. Będziemy się ubierać tak, jak chcemy. Dana, dziękuję za pożyczenie mi stroju. Nie ma za co. Rozumiem. Chcę zamówić mundurki i dla chłopaków, i dla dziewczyn.
A Stella zamówiła już wszystkim mundurki.
Nie! Nie pozbędziemy się panterki, to nasz znak rozpoznawczy.
Jeśli to ten, który nam pokazaliście, on jest okropny, nie będę nosić shortów do kolan i koszuli z krawatem. To masakra.
Będą i szorty, i spodnie. To jest bez dyskusji, będziecie nosić mundurki.
Nie, nie będzie żadnych mundurków. To moja ostateczna decyzja. Nauczycielu Mike?
Nie rozumiem, Diana, tak fajnie się przebrałaś, ale po co znowu taka krótka spódniczka? O co chodzi?
Nauczycielu Mike, zostaw moją spódniczkę w spokoju. Kochani, w Akademii Króliczków nie będzie żadnego dress code'u. Każdy będzie się ubierał tak, jak chce. Jesteśmy Akademią Mody i zachęcamy do wyrażania siebie. Koteczki, nie musicie się już buntować. Macie szczęście.
Tak, dziękujemy, króliczki.
Tak, dziękujemy, króliczki. Co? Czyli to całe zamieszanie na nic? Króliczkom się udało.
Super, Diana, Diana rządzi. Króliczki najlepsze.
Brak dress code'u.
Brak dress code'u.
Brak dress code'u.
Kochani, zostawcie lajki.
Subskrybujcie nasz kanał.
I piszcie komentarze. Napiszcie, czy chcecie nas widzieć każdego dnia w nudnych mundurkach. Czy chcecie widzieć nas w super strojach. Czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa!
Ech.
<laughs> Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Ej, zostaw mnie. <laughs>